Cześć, tutaj Shingan i witamy w Prince'ie. Po pierwsze, Prince nie nazywa się już Prince, tylko Zbychu. Siu. Tak, nagrywam to drugi raz. Zaraz mi napiszcie dlaczego. Nie, to nie byłby beta test, tylko normalnie nagrywałem. I wam powiem, ale wyszło to tak, jakbym dopiero co zjadł kanapkę i... Takie coś było. Tego nie było. Czemu on się w ogóle przeleciał? Przez... No, tak to miało być. Więc pewnikiem będzie szybciej. To podobno? Tak, mamy kolejny dostęp do łodzi. Czemu on skoczył? No, tak. Zbychu, zachowuj się. Ludzie na ciebie patrzą. No, to idziemy. Kiedy nagramy Minecrafta? Sądzę, że za 2 dni nagramy, a trzeciego dnia zostanie wrzucony. Pytanie, dlaczego to jest takie długie? Efekty w łodzi. Tak, to jest jedyne logiczne. Pi. I to w łudzie on powinien sobie wsadzić do butelki. Tak, do butelki. Normalnie wam mówię, do butelki. To by było lepsze. Dobra, to skoro już się napiliśmy. Oczywiście nie przerzuci nas tam gdzieś. No, wydłużę się, dziękuję. Do góry. Tum, turu, turu, pum. No, to miało być wejście ninja na drabinkę, ale... Co to było, to już nie powiem, nie? Tak, wszystko się rozwala pod nogami. On przez to przeszedł. Już nic nie powiem, ale on przez to przeszedł. Ech, ostatnio tak trudno o dobre piły tarczowe. Powiedział Wezyr, kiedy siódmym razem nie udało mu się zabić Prince Zbycha. Będzie mi się wkradać Prince na pewno. Hej, siemano. Spróbujmy się nie rozdzielać, a co mnie to obchodzi? No chodź szybciej. Nie. Chwila dla dopicia. O, przyciska się przez szczelinę, fajnie. No, dajesz. No, już, już. Daj mi się ruszyć. Dziękuję. Tak, tu jest to jedno. Nie, tam to się nie otworzyło. Już patrzyłem przy ostatnim nagraniu. No, chodź. Przydasz się. Może na coś. Powiem wam, że to jest magazyn. I musimy zejść na sam dół. Trudne, prawda? Skok na główkę raczej odpada. No to chodźmy. A to są kleszcze na muchomory.
Możecie mi powiedzieć jedno? Jak jakieś drewniane bale, które nawet nie są podłączone do niczego, przesuwają dźwignie, które są oddalone na niezły kawałek od siebie. No patrz, oj, teraz mnie zadziabnie. No patrzcie. Teraz wam pokażę, nie? Czekajcie, tylko się dobrze wrócę. O. Widzicie? To się nawet niczego nie trzyma. I to rusza dźwigniami? Tfu, dźwigniami, schodami? No ludzie.
To ja tu poczekam, dobrze?
To ja tu poczekam, żebyś kuźwa zgniła. Moja rada zawsze przy takich dźwigniach ciągnijcie do końca. Środek, boczek, środek. A patrzcie, jak mi ładnie poszło. Tupu, tupu, tupu. Siemano.
Jesteś cały? Słyszałam dziwne odgłosy.
Jesteś cały? O. Brak trwałych uszkodzeń ciała. Kuźwa. Dobrze ty.
Tu w rogu jest następna dźwignia. Myślisz, że jej dosięgniesz?
Nie, nie sądzę, że jej dosięgnę. Mam. Chyba gówno. Właśnie. To jest odcinek 9 lub 10.
Teraz moja kolej.
Czekajcie, liczę. 9. To jest 9. odcinek. I wam powiem, że odcinka chyba 10 spróbuję jakoś pokombinować z głosem. I może coś będzie lepiej. A, podkreślam słowo może.
Tu jestem.
Tu jestem, w dupie se bądź.
Teraz pociągnij za dźwignię.
Już mogę? Dziękuję. A, już 5 minut nam minęło. Tupu, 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 tupu. A, spokojnie się. Nie no, to dziwnie. O, czerwony kumpel.
Mogę go dosięgnąć.
Juhu, i chmura piasku była.
Teraz moja kolej.
Moje pytanie brzmi, co tam jest w tamtej skrzynce? Dla pytania, bo za szybko przyciągnąłem dźwignię. Jeśli ktoś wie, co jest w tamtej skrzynce, to niech mi to powie. Czemu on się nawet nie chwycił gry krawędzi? Tak, przypominam, łapcie się tamtego czegoś. Jestem ciekaw, co tam jest. No i fajnie. Mogę już? Mogę? Hej. O, widzisz, Fara już jest. To mogę ja? Tupu, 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 tupu. Może ja sam teraz? Czekajcie. Najpierw tu się skoczy, patrzcie, jaki ninja będzie. Dobra. Ta, ninja. Przytrzymaj ich, Faro.
O, mam jednak spowolnienie, patrzcie. Trzeba tylko nacisnąć R. Dobrze, że mi o tym piszą, to jasnej, ciasnej. Biegnie się? Złapie się? Nie złapie się. Dobra. Chodźcie tu. Mamy pana z brodą. No chodźcie, no chodźcie, dawajcie. Mega zamrożenie! Zaraz sobie lukniemy, jak to wygląda. Tylko czekamy. O, dobra. No chodź. Przyblokować i naciśnij R. Aha, jeszcze trzeba nakierować. Okej. Klask, klask. No. To skoro myśmy zrobili to... Ole, spadł. No, odepnij się. Wow. Wsysamy, wsysamy, wsysamy. Cześć. Na ciebie wystarczy teraz tylko. Para, strzelaj w nich, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie, tylko że w nich. Nie. Nie. Już? Fajnie. Ciu, jestem Zbychu. No, no, daj mi się ruszyć. Thank you. Dobra, ten na pewno... No, nie biegnę. Dobra, czas najwyższy sprawdzić fizykę gry. Czyli co się stanie, jak przesunę klocki. Co odgłos, jakbym wyrzucał śmietnik. Taki cały, wiecie, ten taki biały, nie?
Tupu, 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 tupu. Siłka za czasów Zbycha. Tupu, tupu. No, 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 dajesz, dajesz, dajesz. To jest jedno. Powiem wam, że drugie jest tutaj. A nie, myślicie, że tu, a bo jest tutaj. Ha, ha, ha. Tak, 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 tak odbija człowiekowi, gdy za długo ten gra w Prince'a. Może powiem parę rzeczy. Z Wolfixem, pewnikiem Mina będziemy nagrywać. Sądzę, że za 2 dni, bo wczoraj mieliśmy nagrywać, ale mi się nie chciało. Więc dzisiaj pewnikiem jemu się nie będzie chciało, bo tak zazwyczaj jest. Już nic nie chcesz? Dobra. Tak więc nagramy za 2 dni. Wrzucone pewnikiem będzie trzeciego albo coś. O nie, będzie straszny. Spieprzaj, kuźwa. Dobra, patrzymy na wizję. Du, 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 du. Pum. Wspinaczka, skakanie, skakanie i drążki. Jakieś naciskanie. Aha, to walka. Wyciągnęła łuk, czyli będzie walka. Dobrze. Czyli na koniec żegna się z wami Shingan. Na razie, cześć.